Ze mną Adam Bońkowski, zawodnik i kapitan dzisiaj drużyny Słowianina yy, Wolibórz. Remisujecie dwa do dwóch po emocjonującym spotkaniu z rezerwami Chrobrego yy, Głogów, chociaż wydawało się, że uda wam się podtrzymać tą serię zwycięstw i dalej mieć komplet punktów na koncie. Zabrakło koncentracji trochę w końcówce twoim zdaniem?
<laughs> Ciężko powiedzieć, czego zabrakło, ale myślę, że przede wszystkim takiej chłodnej głowy w tych ostatnich minutach. No, mamy na tyle doświadczony zespół, że w dziewięćdziesiątej tam bodajże trzeciej minucie mamy wynik korzystny. Gdzieś tam, gdzie powinniśmy utrzymywać się przy piłce, tracimy ją. Rywale transportują piłkę pod naszą bramkę, no i niestety, no i niestety nie utrzymujemy tych trzech punktów. Przyzwyczajamy zawsze kibiców i samych siebie do zwycięstw, no dzisiaj niestety, dzisiaj niestety się nie udało.
To też ta liga jest bardzo mocna w tym, w tym sezonie, na pewno też to widzicie, wy notujecie świetny start, dalej pozostaniecie liderem tabeli, no i w każdym kolejnym meczu pewnie też celem waszym będzie przedłużenie teraz serii, już nie zwycięstw, serii bez porażki.
Tak, myślę, że to będzie teraz nasz cel. No wiadomo, liga, liga ciężka, tutaj też dzisiaj Chrobry przyjechał trochę, trochę wzmocniony, ale wiedzieliśmy o tym, nie baliśmy się tego. No i myślę, że, że, że już teraz tylko do przodu, no mamy nowego trenera, gdzieś tam, gdzieś tam nowe aspekty pewnie wejdą. Dzisiaj, dzisiaj trochę więcej się chcieliśmy utrzymać przy piłce, trochę nam wychodziło, no ale też w najważniejszym momencie no, tego nie zrobiliśmy, no i od razu Chrobry to wykorzystał.
Z waszej perspektywy jako drużyny ta zmiana trenera to jest kontynuacja poprzedniej pracy trenera Pietrewicza, bo to jest taka nietypowa sytuacja. Trener odchodzi z dnia na dzień ze swoich osobistych powodów, przychodzi ktoś nowy i, i musicie tak naprawdę bardzo szybko wypracować jakąś nić porozumienia między, na linii trener-drużyna i, i kontynuować to, co tak naprawdę udawało wam się przez połowę tej rundy.
Tak, tak. No nie jest to łatwa sytuacja i dla nas, i dla trenera, ale znamy, znamy trenera, trenera Daniela, wiemy, wiemy, czego od nas wymaga. Też oczywiście to nie będzie z dnia na dzień, że zmienimy nasz styl. Tutaj trener też się musi zaaklimatyzować, poznać tych zawodników z boiska, jak to wygląda, jak wygląda szatnia. No ale trener, trener, trener tutaj, miejmy nadzieję, że, że, że wprowadzi jakieś nowe aspekty, które, które pomogą nam w zwycięstwach.
W pierwszej połowie była taka sytuacja w polu karnym, po której część z was domagała się rzutu karnego po potencjalnym faulu na tobie. Jak ty oceniasz tę sytuację ze swojej perspektywy? Dobra decyzja sędziego, czy, czy, czy rzut karny dla was?
No ciężko mi ocenić, no, no chciałem uderzać na bramkę, nie trafiłem piłki, e, Koledzy mówili, że, no, że też by zagwizdali faul, ale nigdy by nie dali żółtej kartki. No, sędzia dał żółtą kartkę, no to już, już, już nie mi to oceniać. No, było, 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 minęło. Eee, no myślę, że, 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 że taka sytuacja to na, na, na porządku dziennym, więc no, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że, <laughs> że, że, że nieraz decyzje nie, nie będą, nie będą pod nas.
A zabrakło wam trochę też skuteczności w tym spotkaniu. Bardzo dużo strzałów na bramkę, dużo też celnych. No, świetna też dyspozycja, powiedzmy sobie szczerze, bramkarza bardzo młodego w drużynie Głogowa, który debiutował dzisiaj w, w, na poziomie czwartej ligi. Ale wydaje się, że jednak kilka z tych sytuacji powinniście zamienić na bramki i być może zamknąć ten mecz wcześniej.
Tak, przede wszystkim te takie końcowe podanie, gdzie, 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 gdzie pewnie podczas analizy będziemy, będziemy to oceniać, jak mogliśmy się lepiej zachować. Dużo było tych sytuacji, no ich bramkarz no dzisiaj, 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 dzisiaj topka, no wybronił im tyle sytuacji, że, że wynik mógłby być znacznie, wieczny, znacznie większy. E, aczkolwiek my też mogliśmy jeszcze stracić bramkę na trzy dwa, gdyby nie, gdyby nie ślizg tutaj bodajże, bodajże Wojtka Szuby, gdzie, gdzie, gdzie mogło być groźnie. No na pewno ma dużo materiału do analizy, na pewno w tygodniu przepracujemy, yy, przepracujemy ten tydzień i, i, no i już w sobotę miejmy nadzieję, że już wynik będzie korzystniejszy dla nas.
Ze mną trener Sebastian Górski, trener drugiej drużyny Chrobrego Głogów. Panie trenerze, remisujecie dzisiaj na boisku lidera rozgrywek, który dotychczas ma komplet, miał komplet punktów na swoim koncie. To był wynik, który przed meczem brał pan w ciemno, czy jednak celem było tutaj zwycięstwo?
No nie, zdecydowanie nie brałem w ciemno tego remisu, bo jakby my mamy taki projekt jako Chrobry Drugi Głogów, że chcemy rozwijać naszych zawodników, naszych wychowanków i w każdym meczu gramy o zwycięstwo, czy to jest pierwszy zespół w tabeli, czy to jest ostatni zespół w tabeli. No jakby naszym założeniem jest realizować model gry, czy, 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 czy obserwować działa, podejmowane działania przez zawodników na boisku. W każdym meczu chcemy grać o trzy punkty, zresztą to było widać dotychczas po tabeli, bo my od półtora roku mamy chyba pierwszy remis, szczerze powiedziawszy, bo w trzeciej lidze nie mieliśmy żadnego remisu. No i dzisiaj remisujemy po raz drugi. Natomiast jakby dzisiaj my... Ten, ten, ten wynik jest drugoplanowy. Oczywiście chcemy wygrywać, bo jesteśmy ambitnymi ludźmi i każdy chce wygrywać w sporcie. Natomiast dla nas pierwszoplanowy jest rozwój zawodników i, i jako grupy, jako indywidualności, jako zespół.
No to o tym rozwoju w takim razie. Macie bardzo młodego bramkarza, szesnastoletniego yy, Marcela Gawłowskiego, który też dzisiaj bardzo dobrze się zaprezentował i zwłaszcza w drugiej połowie bardzo długo trzymał wam ten remis jeden do jednego.
No, gratuluję Marcelowi, bo to był bardzo dobry jego występ.
Ciekawostka jest, że to jest jego debiut dzisiaj. Zdebiutował też w Pucharze Polski, natomiast w lidze jest to jego debiut. Podjęliśmy taką decyzję, no jakby my gramy odważnie w kontekście rozwoju. Czy to jest, my nie patrzymy w wiek zawodnika, czy to jest siedemnastolatek, czy to jest dziewiętnastolatek, czy szesnastolatek, tak? Bo Marcel chyba ma szesnaście lat chyba nawet. Zresztą w środku pola też gra zawodnik rocznik dwa sześć. Dzisiaj tak naprawdę nam pięciu z powodu chorób, pięciu zawodników, który, czterech zawodników młodzieżowców, którzy grają zazwyczaj w pierwszym składzie, nie, nie grali, bo jest to gdzieś tam dwa siedem, dwa pięć. Takim składem chcemy grać. Oczywiście raz możemy takim składem grać, drugim razem nie możemy, bo, bo czasami zejdzie ktoś z pierwszego zespołu po to, żeby łapać minuty, czy czasami ktoś... No to my mieliśmy w tych tygodniach ostatnich czterech bardzo... E, dużo chorób i, i to był problem też.
A jeszcze przechodząc do samego spotkania, to postawiliście dzisiaj naprawdę liderowi trudne warunki. Bardzo dobrze zagraliście w pierwszej połowie. A czy pan ogólnie jest zadowolony z tego, jak zaprezentował się dzisiaj zespół?
Wie pan, w piłce nożnej w takich okolicznościach, jak, jak zdobywamy bramkę, oczywiście tracimy w osiemdziesiątej piątej, zdobywamy w dziewięćdziesiątej drugiej e, około tych minut, to, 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 to możemy powiedzieć, no dobra, jesteśmy zadowoleni, tak? Natomiast ja z perspektywy naszej realizacji naszych założeń gry, no nie jestem zadowolony, bo ja bym chciał zobaczyć dzisiaj otwarty mecz, chciałbym zobaczyć mecz, w którym obie drużyny będą prezentować jakość w ofensywie, bo, bo, bo my gdzieś ten model ofensywny bardzo mocno mamy. No dzisiaj, szczerze powiedziawszy, to, to boisko w Woliborzu jest specyficzne, nie dziwię się, że tutaj nikt nie wygrał, bo ono jest bardzo małe, z górki jeszcze dzisiaj wiatr towarzyszył, trzeba się do tego umieć zaadoptować. Natomiast odpowiadając na pytanie, nie, z perspektywy trenera nie jestem zadowolony z tego, z realizacji działań naszych na boisku.
Macie po tych pierwszych dziewięciu kolejkach dziesięć punktów na koncie. Mówi pan dużo o rozwoju, może te wyniki nie są dla drugiego zespołu zawsze pierwszorzędne, ale celem dla was na pewno jest pozostanie przynajmniej na takim czwartym, czwartoligowym poziomie, a wiemy, jak ta czwarta liga w tym roku wygląda, że jest dużo mocniejsza niż, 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 niż dotychczas. I to chyba widać.
Tak, jest zdecydowanie mocniejsza. Uważam, że no ja jeszcze sobie, nie, nikt sobie chyba, jak rozmawiamy z trenerami, nie przypomina takich rozgrywek na takim poziomie. Uważam, że bardzo mocno zbliżyła się do poziomu trzecioligowego, bo niektóre mecze są na tym poziomie. Graliśmy tam pół roku, trzy miesiące temu, to wiemy, jak ten poziom wygląda, on się skrócił, różnica. Natomiast jeżeli chodzi o nas, no cel jest jasny, jakby tego projektu, który prowadzę od, od dwóch i pół, niecałych, trzeci sezon, że my chcemy wprowadzać zawodników do pierwszego zespołu. Dzisiaj to realizujemy jako akademia, jako klub, bo dzisiaj za chwilę pewnie wyjdzie w Legnicy czterech naszych wychowanków i to grających od pierwszej do czasami ostatniej minuty. I to jest nasz sukces i tym się powinniśmy cieszyć. Natomiast wracając do wyniku zespołowego, oczywiście no naszym celem jest jakby grać w tej lidze, ogrywać no, kolejnych młodych zawodników. Natomiast uważam, że dzisiaj jesteśmy trochę na etapie przejściowym. Eee, po, po, jakby po spadku czterech najlepszych zawodników poszło do pierwszego zespołu, pięciu kolejnych poszło do lig wyższych. Eee, dzisiaj musimy znowu budować. Natomiast ja jestem przekonany, że my się odnajdziemy w tej lidze za chwilę i e, nabierzemy doświadczenia i, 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 i z drugiej strony pokory do tej ligi i będziemy wygrywać.